Drużba śpiewa głośno i teraz ogłasza. O uwagę proszę z Chicago Łukasza. Niech tu nikt nie robi takiej krzywej miny. Oj, bo pan hydraulik to ma urodziny. Posłuchaj, że Łukasz, posłuchaj ty chłopie, bo w Chicago ponoć dobrze w piłkę kopie. Drogi Łukaszu, w dniu twoich trzydziestych szóstych urodzin życzenia twojej małżonki, twoich dzieci, tutaj się muszę posiłkować, od y, Mariki i syna Maxa oraz dla twojej małżonki do życzeń dołącza się szalony Drużba. Ho, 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 wszystkiego co najlepsze. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.